Drewniane tam. Dwójka dzieci się powinno zmieścić. To jest twój?
Mój.
Czym się kierowałeś na dobór koloru, tak że się zapytam?
A co, ładny czy nie?
Nie, no ładny, spoko, nie?
Dziewczyna miał taka.
Siemano. Nie no inny, nie? Nie jest, wiesz, nie jest czarny, nie jest szary.
Żeby się dziewczynom podobał.
Nie, no fajny, zajebisty, no tak nie.
Jaki wnętrze?
Coś innego.
Jaki wnętrze?
To jest ten, benzynowy, tak?
Benzyna, no, benzyna.
Tutaj był Andrzej Hak, był takim 2 lata temu też żeśmy jeździli.
No to był jeszcze.
No.
Całe, tam jest wiele.
Zajebisty.
I słuchaj, busem tam staniesz, tam cofniesz ta droga i tam staniesz i zrobisz, tam będzie tylko piach. Czy podjedziesz ze mną tam?
Palisz go, jo? No, no kurde. Mówiłem ci, weź powerbanka mojego.
No.
Nie, ten mam naładowany.
A, tak? A, okej. Jak tam pewnie? Kurde, jak ja na niego patrzę i tak drewniane, nie? Lepiej, lepiej! Nie. On go jeździ, a on stał ileś tam lat, ileś lat stał w szopie ten ogar. I mądry go tam zaczął kręcić, naprawiać i już widzę, już jeździ nim, także już żyje, kurwa.
On dwa ma, nie?
Nie, jeden.
Ogary nie.
Mądry?
No.
Jednego przywiózł. Swojego, tego pomarańczowego.
A jednego przywiózł.
No czerwony już Szymona jest. Ten wigry jest kurwa zajebisty. Widziałeś żonę, jak piękne wigry? Takie ładne jak twoje prawie, ale ładniejsze, kurde, no.
Czemu ładniejsze?
No.
No, takie zachowane lepiej.
Ale kiedy widać jeszcze
Muszę poregulować tam.
W swoim czasie.
No, lepiej już, nie? Lepiej. No.
Zarąbiste to jest.
Brawo. Pum. Jedno, pum.
Strzela z wydechu, no.
Pięknie.
Kiedyś widziałem takiego szarego, jak miał hak, tylko że spatynowanego, sprawnego, za 8000.
Nie. Tak, też widziałem.
No.
Ale też widziałem go na polu miał były zdjęcia, kurwa.
No.
Ale jest mega, nie? Jest zrobione igła, nie?
Taki...
No, pięknie.
Jak pojeździłem z tym Andrzeja, to ci powiem, że też zacząłem patrzeć po tych Fergusonach, po Myczejach, nie?
Ja tak samo wtedy, jak wróciłem, to od razu.
Powiem, że też znalazłem takiego za prawie za niecałą dychę, że mówię sobie takiego zajebistego powiem znaleźć, kurwa.
Tak, no.
Nie zmęczony, tak widać, że jest spatynowany, ale taki przyzwoity stanie naprawdę.
No.
Wygranie kolano, kurwa.
Siema.
Ale to na innym zdjęciu, na Dobra, weź gdzieś tam przeszło. Może się... To zawleczkę się wysypało. No, z kosza, no. To by rozkręcić kosz, założyć, poskładać i tyle, nie? Także do ogarnięcia.
No myśmy też dopiero, wiesz.
Miałem umysł, nie? Że najpierw było tak, że jak było troszeczkę było, to wypierdalała obudowę. Jak lekko wcisnąłem sprzęgło,